Siema mordeczko, Ozdóbka z tej strony. Słyszeliście o tak zwanej mafii lekowej? To wam opowiem. Można nawet było 600 tysięcy miesięcznie zarobić bez żadnego problemu, omijając prawo i oszukując tych najbiedniejszych. Powiem wam, na czym to polega. Hurtownie na świecie w Polsce sprzedają leki do Polski taniej, bo mamy to wynegocjowane. Ktoś zakłada lewą działalność w jakiejś stodole albo w jakimś budynku. Mówi, że są jej potrzebne leki na przykład dla chorych na raka. Przedstawia jakieś lewe papiery. Te leki mu są sprzedawane taniej. Później przejeżdża przez Świecko do Niemiec. Granice otwarte, nikt tego nie sprawdza i sprzedaje w Niemczech za dużo, dużo więcej. Tak samo z papierosami się robiło. Kupowało się u ruskich, przewoziło się do Niemiec, jechało się do Norwegii, sprzedawało papierosy, alkohol. Ale teraz leków brakuje w Polsce w aptekach. Właśnie przez mafie vatowskie. Znaczy vatowskie, lekowe, bo vatowskie to już w ogóle. Ale chcecie mi powiedzieć, że nikt na tym łapę nie trzyma z rządu, tak jak przy Amber Gold, jak przy mafiach vatowskich, jak przy mafiach lekowych i w ogóle? Ludzie, na przykład mojej koleżanki syn nie ma leków w aptekach, musi jeździć po Polsce szukać. My mu tam załatwiliśmy, ale okazało się, że jedna firma kradła te leki, znaczy kupowała taniej i sprzedawała drożej. Ja uważam, że to jest kradzież. Laski, wiecie, usta porobione, dupy, cycki, wszystko porobione, faceci dojebani, kurwa, wydzierani, Porszawą jeżdżą. Ale czy naprawdę jesteście takimi chujami, żeby zarabiać na innych ludziach? Ktoś powie, o, omijamy system. Można omijać inaczej system i nie krzywdzić ludzi. Pozdrawiam, Ozdóbka z tej strony i zajebistego weekendu wam życzę. Buziaczki.